Cześć, jestem Asia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I jak już wiecie, obecnie dla muzułmanów trwa miesiąc postu. Łączy się to z tym, że oni po prostu w podanych obrębach czasowych dla każdego miasta, dla każdego, wiecie, regionu indywidualnie nie spożywają posiłków, nie piją, <laughs> nie mogą palić papierosów. W tym czasie postu też są inne restrykcje. I bardzo często też dostaję pytania, czy ja poszczę. Ja nie poszczę, z racji tego, że nie jestem muzułmanką. Nie poszczę również, żeby wspierać Serhata. Ja wspieram go w taki sposób, że no jestem przy nim, przygotowuję te posiłki. Natomiast w tamtym roku, gdy byłam w ciąży, z jasnych powodów oczywiście, nie pościłam, nie mogłam pościć, ale zawsze byłam ciekawa, czy dałabym radę wytrzymać. Z tego też dzisiaj <laughs> będę próbowała pościć. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Czy się gdzieś w połowie nie złamię. Jak będzie też reagował mój organizm, ponieważ ja nigdy w życiu czegoś takiego nie próbowałam. Zdarzały się dni, kiedy ja po prostu nie miałam okazji zjeść ani się napić z braku czasu, ale wydaje mi się, że jest to inaczej w momencie, kiedy nie mamy czasu, jesteśmy zabiegani, niż mamy z tyłu głowy, że nie powinniśmy, nie możemy tego robić. Dlatego zapraszam Was do mojego nowego filmu, w którym będę pościła. Spróbuję postu ramadanowego, postu podczas Ramadanu. Będę pościć tak, jak i pości wielu, wielu muzułmanów i muzułmanek. No i to będzie taki, wiecie, codzienny vlog z taką wstawką świąteczną, bym powiedziała, bo dla Serhata to jest taki dosyć ważny, świąteczny moment, po którym oczywiście są takie, wiecie, rodzinne święta, czyli Bajram. No co? Jest godzina 8. Uznałam, że drzemki Aleksa wykorzystam również śpiąc, żeby ten czas mi jakoś troszkę przyleciał. Dlatego też przenosimy się do sypialni i spróbuję uśpić Aleksa i sama też się położę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No a później wstanę i zaczniemy swój taki dzień już na maksa, z racji tego, że od tego wstania o 6 do drzemki o 8 tak jeszcze, wiecie, trochę sobie wegetujemy. A już jak młody wstanie z tej pierwszej drzemki, to już tak bardziej na maksa działamy, już się bawimy, rozkładamy zabawki, ja sobie jakiś tam serial włączam w tle, więc dobranoc <laughs> dla mnie, dla Aleksa. I wracamy, jak on się wyśpi. Mam nadzieję, że ja również się wyśpię.
Wstaliśmy, mały spał trochę ponad godzinkę. Fakt, że obudził się gdzieś po pół godzinie. Przebudził się, coś musiało, wiecie, go rozproszyć z tego snu. Ale wzięłam go, przytuliłam i spał dalej. Także teraz ogarniamy sobie sypialnię i idziemy urzędować już na dole w salonie. Rozłożymy tam zabawki, matę, będziemy siedzieć. Powiem Wam, że już trochę czuję taki głód. No z racji tego, że ja nie zjadłam śniadania. A gdzieś tam czuję w żołądku takie ciągnięcie. Natomiast nie jest jakoś strasznie źle. Bardziej mnie boli, że nie mogę umyć zębów. <laughs> Raz, że ja się pytałam Serhata, czy mogę. Serhat powiedział, że nie powinnam. A dwa, mówi, że nawet jakbym umyła, to bardzo by mi się chciało pić po umyciu zębów. I faktycznie w sumie gdzieś tam ma rację. Jak myję zęby, to od razu zaraz idę coś się napić. Druga rzecz, dalej jestem trochę, wiecie, zmęczona, bo w nocy jest wiele przebojów z małą, bo idą mu zęby i nie mogę się napić kawy. Ale wiecie, no ja nie umrę, przeżyję. To jest tylko taki, wiecie, eksperyment, żeby zobaczyć po prostu, czy dałabym radę, jak będę reagowała, jak moje ciało, mój organizm. Także ogarniamy sobie sypialnię i schodzimy na dół. Zaczynamy dzień. Jest godzina 10:15. No i czas do kolacji, czas do iftaru. To ponad 9,5 godziny jeszcze bez jedzenia i bez picia. Zobaczymy, czy dam radę. Ty masz tak dużo do powiedzenia dzisiaj? Z rana? Kurczę. O kurczę. Idziemy na dół? Idziemy na dół? No dobra, no to idziemy na dół, tak? No, mo, mo, mo.
Ja już jestem w kuchni, mały, tak jak widzieliście, jest na macie. Robię mu śniadanko i powiem Wam, że nowe mieszkanie jest całkiem w porządku. Ma oczywiście minusy, jak każde, ale powiem Wam, że to jest jakaś farsa z gniazdkami w mieszkaniach w Turcji. One są totalnie nieprzemyślane. My na przykład w kuchni mamy tylko i wyłącznie dwa pojedyncze gniazdka, z czego jedno jest tuż za kranem w kuchni, czyli tuż po prostu za wodą. I nic tam tak naprawdę nie chcemy podłączyć, bo się boimy, że wiecie, że jak woda dojdzie i chlapnie, no to wszystko wysadzi, jak to się mówi, wyrzuci korki, a jeden jest koło piekarnika i poza tym nie ma w ogóle innych gniazdek i nie wiem, albo sobie rozłożymy przedłużacz, <laughs> albo musimy to jakoś rozwiązać. No ale jest tak jak jest, dysponujemy tylko dwoma gniazdkami, z czego używamy tylko jedno, bo drugiego po prostu boimy się używać. Robię teraz małemu śniadanie. On zazwyczaj jak wstaje o 6, je sobie mleko. A później jak wstaje o 10 bądź 9:30, to je już takie normalne jedzenie, bo rozszerzamy dietę i je zazwyczaj właśnie kaszkę z owocami, albo ostatnio zjadł kanapeczkę. No dzisiaj jest akurat kaszka i powiem Wam, <laughs> że ja na przykład często jak z nimi jem, to oblizuję łyżkę, także dzisiaj będę musiała się pilnować, żeby tego nie robić. Woda się grzeje, tymczasem idę, bo już słyszę, że się denerwuje, czyli za długo leży na macie, na brzuchu, muszę go iść przekręcić albo włożyć do siedziska tego, co w nim je. Powiem Wam, że ja się bardzo cieszę, jak Alex je, bo Alex ma kuzyna 3 miesiące starszego od siebie i podobno mają ogromny problem, żeby młody jadł, a Alex nasz je tak naprawdę wszystko. Zdarza się, że nawet jak my jemy, to on wydaje taki, wiecie, no nie krzyczy, coś jakby warczał, takie złe dźwięki, że on też by chciał jeść to, co my. Ostatnio na przykład jedliśmy makaron. No i wiecie, no makaron taki większy, nie taki jak często ja mu gotuję, taki malutki. No i trzeba było mu dać, trzeba było na malutkie kawałki pokroić, no bo tak krzyczał, tak płakał i uspokoił się dopiero w momencie, kiedy zjadł makaron razem z nami. Żeby na przykład uspokoić Aleksa i mieć chwilkę spokoju, na przykład na gotowanie bądź na sprzątanie, no to dać mu jedzenie, na przykład chlebek albo jakiegoś chrupka i dziecka nie ma przez 10 minut, on sobie tam, wiecie, rozporządza tym jedzonkiem. Mam nadzieję, że się to nie zmieni. Proszę. Mam nadzieję, że się to nie zmieni, ta kwestia jedzenia, bo je naprawdę przepięknie, nie pluje, nie wyrzuca. Oczywiście jak już jest pełny, no to a ja mu dalej wciskam, bo na przykład jeszcze nie zawsze wiem, czy jeszcze chce, czy nie. No to wtedy sobie wypluję, ale od tego ma śliniaczek, wpada to do tego śliniaczka, ale poza tym naprawdę je przepięknie.
Także jestem tutaj pod tym względem z niego dumna, że jedzenie nie jest kolejnym z naszych problemów, z problemów na naszej liście. Także jest super i zawsze reaguje radością, jak widzi jedzenie. Jak już się mu zakłada siniaczek, to on wie, o co chodzi i się cieszy. Ja sobie oglądam serial, mam naprzeciwko siebie, Alex ma plecami, więc nic nie widzi. I sobie spędzimy dzisiaj dzień razem. Jak w sumie każdy, jak Serhat jest z pracy. Czekam dzisiaj też na paczkę. Jaką paczkę, to zobaczycie, jeżeli dzisiaj przyjdzie. No ale podobno ma dzisiaj przyjść. Pogoda w Turcji jest jaka jest. W górach widzę leży śnieg, jest takie zamglone niebo, jest dosyć chłodno, no więc nie jest jeszcze ciepło. Na wakacje pogoda w Bursie się jeszcze nie nadaje. Natomiast obstawiam, że już w maju powinno być ładnie. Też moi rodzice i moja siostra do mnie przylatują, do nas przylatują po Ramadanie, po świętach. Także odwiedzą nas w nowym mieszkaniu. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo już się stęskniłam za nimi. <laughs> Wiecie, siedzę cały czas z młodym, to trochę się tak tęskni za normalnym takim, wiecie, porozmawianiem z kimś, a nie hu. Masz, masz. Mamy godzinę po pierwszej. Mały usnął, znaczy usnął. Był jakiś taki markotny i pobujałam go, byliśmy w salonie i zasnął. A ja zamiast też się położyć koło niego w salonie na kanapie, to siedziałam i się patrzyłam głupio w telewizor. A teraz podgrzeję mu makaron z wczoraj, który jadł i zostało jeszcze, więc dzisiaj też sobie go zje na lunch, na obiadek. Muszę ogarnąć kuchnię trochę, bo z wczoraj co nieco zostało. I powiem Wam, że na przykład leżą jakieś tam chipsy czy coś, oczywiście zamknięte, ale taki głód mnie łapie, więc nie wiem, wydaje mi się, że jak jest taka motywacja, jaką ma Serhat, że to jest zrobione dla wiary i tak dalej, dla Boga, To może mu on nie jest taki głodny, ale ja się robię już coraz bardziej głodna. No i martwi mnie to, bo ja tak mam akurat, że jak jestem głodna, to zaczyna mnie boleć głowa, a tabletki też nie mogę wziąć, bo musiałabym ją popić, więc odpada tutaj wzięcie tabletki na ból głowy, jeżeli zacznie mnie boleć. <laughs> Także może zacznę myśleć o jakichś innych rzeczach, żeby trochę <laughs> odciągnąć od tego, że nie mogę jeść ani pić, a już mi się daje zmęczenie we znaki, bo nie spałam w nocy kilka godzin, bo młody <laughs> awanturował się, jak to się mówi, robił imprezkę. No cóż. I też muszę rozplanować, pomyśleć, co zrobić na iftar, na kolację, bo nie mam nic, nie mam zupy z wczoraj, nie mam drugiego dania z wczoraj, a chciałabym jeszcze dzisiaj, z racji tego, że ja również poszczę, zrobić coś słodkiego, jakieś ciasto, jakiś deser. Także zobaczymy, jak mi się to uda. A mały jest tak cicho, dlatego że ma chlebek. Je sobie po prostu chleb. I dlatego jest taki cichy, taki cichy i nie daje znaku życia, jak to się mówi. Także ja sobie ogarnę kuchnię i pójdę go nakarmić. Jak wpadnę na jakiś pomysł na obiad, to Wam o tym powiem. Powiem Wam, że włączyłam sobie właśnie na telewizorze, bo chciałam oglądać coś ala bajkowego i włączyłam sobie opowieści z Narni i powiem Wam, że ja sobie nie zdawałam sprawy, że to jest już tak stary <laughs> film. Ja się chyba w pewnym momencie zatrzymałam, bo to jest film z 2005 roku, a ja w 2005 roku miałam dokładnie 7 lat, <laughs> a teraz mam 25. I kurczę, powiem Wam, że szmat czasu temu. Czyli to już chyba oznacza, że jestem stara, nie wiem. <laughs> Ale powiem Wam, że nie czuję się staro. Może gdzieś tam wychodzi mi zmęczenie, jak mały daje popalić, ale tak czuję się jeszcze dosyć młodo. Ja ogólnie zatrzymałam się gdzieś w 2012 roku. Nie wiem czemu. Nic się wyjątkowego tak naprawdę w 2012 nie wydarzyło, a gdzieś tam jest on jakiś taki sentymentalny dla mnie. Nie wiem, kurczę, właśnie czemu, ale tak jest. Musiałam się z wami z tym, musiałam się z wami tym podzielić, bo jak zobaczyłam, że to jest film z 2005 roku, to myślałam, że to jest jakaś pomyłka, a okazało się, że nie, że to po prostu już taki stary film. Proszę. Powiem Wam, że on jeszcze jak ma w buzi, to już by chciał kolejną porcję. Grubasek. Tak?
Mamy godzinę 16, coś z minutami i ja przerywam swój post, poddaję się. Powiem Wam, że boli mnie na tyle głowa, jest już mi tak niedobrze przez ten ból głowy, że muszę wziąć tabletkę, bo po prostu nie dam rady, a mam pod opieką malutkie dziecko i no muszę być na chodzie. Także czekajcie, wezmę sobie wodę. Także no, nie jest to dla mnie, bądź mój organizm w obecnym czasie nie jest zdolny do postowania. I o ile mi się wydaje, że z jedzeniem nie byłoby problemu, tak to, że nie mogę pić żadnych płynów, to tutaj jest ten większy problem. Także patrząc też na to, że ostatni raz jadłam wczoraj o godzinie 20, a dziś już jest 16, no to i tak dosyć długo wytrzymałam bez jedzenia i bez picia. No trudno, nie udało się, chciałam sprawdzić. Muszę przerwać post, nie jestem jakby zła na siebie, bo spróbowałam, chciałam zobaczyć właśnie, jak to jest, no i nie udało się. Może następnym razem, może w przyszłym roku. Trudno. Idę do Aleksa, bo płaczę. Chyba jemu też się chce pić. Już w sumie czas na mleko tak naprawdę. Mamy godzinę coś po 18, czyli zostało jeszcze troszkę ponad godzinkę do przerwania postu. My już gotujemy, mamy zupkę, upiekliśmy ciasto, a na drugie danie będzie po prostu pizza. Chciałam coś, po czym nie będzie trzeba dużo zmywać. A my zazwyczaj jemy sobie z blachy, <laughs> bierzemy do ręki, jemy. Także zupę na dzisiaj to będzie, widzicie, zapomniałam. Ezogelin zupa, ciasto to islak cake, <laughs> tak. I tutaj już mamy sos, no i pizza. Także powiem Wam, że już jestem właśnie po tej tabletce, wypiłam kawę, czuję się znacznie lepiej. Po prostu może nie dla mojego organizmu na tą chwilę poszczenie. Żeby też ten film nie trwał, wiecie, pół godziny takiego smętnego opowiadania, gadania i tak dalej. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie nas dzisiaj <laughs> i mojego zmagania z postem, a później poddania się. Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim, w sumie naszym kanale, bo wiecznie Aleks teraz ze mną jest. Pamiętajcie o zostawianiu komentarza. Jeżeli macie jakiś pomysł na film, który chcielibyście zobaczyć, bądź temat jakiś poruszyć, oczywiście dajcie znać w komentarzach, łapki w górę również będą mile widziane, a jeżeli jesteście tutaj nowi i chcielibyście zostać na dłużej, pamiętajcie o przycisku subskrypcja i o subskrybowaniu naszego kanału. Pa, do zobaczenia! Zrobisz pa, czy nie zrobisz pa?
No to tylko ja powiem do zobaczenia! <laughs>